Sposobów na okazywanie radości jest wiele. Zielonogórscy kibice mogli entuzjastycznie reagować na udane akcje Stelmetu. Ale trzecia porażka w finale powodem do zadowolenia nie była. Radosne gesty kibiców ze Zgorzelca całkowicie uzasadnione, jednak nie każdy potrafił utrzymać emocje na wodzy. Tak wyrażała się wczoraj zgorzelecka świta w sektorze V I P. W końcu przykład poszedł z góry. Wróćmy jednak do meczu. Tym razem Turów nie pozwolił na szarżę Stelmetu od pierwszych minut, a do finału wrócił Prince. Pierwsza kwarta na remis, podobnie jak druga, do jej piątej minuty, bo po trójkach Brakinsa i Dragicewicza biało-zieloni objęli prowadzenie trzydzieści sześć do dwudziestu dziewięciu.
Cały mecz broniliśmy dobrze, gdzieś tam błędy czy w pierwszej, czy w drugiej kwarcie to się nałożyło w taki sposób, że Turów, Turów po prostu miał tą, tą przewagę, że, że, że mieli, mieli parę łatwych punktów, gdzieś tam jakieś osobiste, także, także no troszeczkę o parę za, za dużo tych prostych błędów.
Po przerwie goście zniwelowali stratę i ponownie oglądaliśmy siłowanie się obu zespołów. W drugiej połowie było dziewięć zmian prowadzenia. Niestety dla Stelmetu ostatnie nastąpiło po celnym rzucie za trzy Tony'ego Taylora. Turów wyszedł na prowadzenie sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt cztery. Po kolejnej trójce, tym razem Michała Chylińskiego, było już siedemdziesiąt jeden sześćdziesiąt cztery. Punkty Brakinsa i Ejengi pozwoliły Stelmetowi zbliżyć się do gości na dwa oczka, ale dwie niecelne próby z załuku i brak organizacji gry w ostatnich pięćdziesięciu sekundach meczu nie pozwolił podopiecznym Michajlo Uvalina na odwrócenie jego losów.
Za dużo takich malutkich błędów robimy, które dają łatwe kosze. Kiedy my musimy naprawdę dobrą grać koszykówkę, żeby coś trafić albo żeby coś samemu, a oni niestety przez nas troszeczkę, no ale oni też mają ten trochę węch na to, żeby na przykład chwycić piłkę i mieć takie łatwe kosze.
Turów jest już bliski zdobycia mistrzostwa, do którego brakuje mu jednego zwycięstwa. Obrona tytułu przez Stelmet wisi na włosku i tylko nieliczni wierzą w trzy wygrane zielonogórzan z rzędu. Nadzieję mają również zielonogórscy koszykarze, ale ta misja wydaje się niewykonalna. Biało-zieloni w Zgorzelcu w tym sezonie nie wygrali ani razu. Cztery wyprawy na Dolny Śląsk kończyły się porażkami mistrza Polski.
Wiemy, że gramy o Mistrzostwo Polski, gramy z aktualnym mistrzem Polski, gramy z zespołem, który na pewno ma wielu zawodników, którzy mają duże aspiracje i chęci, na pewno nie poddadzą się w, tylko i wyłącznie dlatego, że przegrywają trzy jeden i, i że będą grali w naszej hali w Zgorzelcu, także Pozostał nam mały kroczek teoretycznie, ale jednocześnie wielki do tego, żeby zdobyć ten upragniony tytuł i mam nadzieję, że w to decydujące spotkanie w zasadzie wyzwoli w nas dodatkową chęć, agresję, zaangażowanie i pokłady energii. Dziękuję.
Twierdza Turowa została zdobyta jedynie przez Anwil, Trefl i Śląsk. Jeśli Stelmet marzy jeszcze o odbiciu serii i złotych medalach, które kibice ze Zgorzelca już powiesili na szyjach swoich ulubieńców, musi nad Nysą Łużycką dokonać cudu. Finałowy mecz numer pięć w Zgorzelcu w niedzielę o dwudziestej.